Znaczy jako bla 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 bla. Teraz dopiero będzie zaraz ciekawie. Będzie dopiero ultra ciekawe, jak mu łeb odpierdolę. Tam odchodzi. No to słyszę jego odgłosy masturbacji. No. Podoba mu się. Jak pindola sobie teraz. O właśnie. Tego się obawiałem. Ten pokój nie będzie za wesoły. Hmm. Będą tu w ogóle nietoperze? To się zastanowię zaraz. Bo jeśli są, to mógłbym takim tak na szybkiego tutaj odjebać te nóżki. Albo nie, wezmę... Nie nogę tam. Ciało. Wolę być przezorny. Dobra. Na wszelki wypadek, jak będzie jakiś nietoperzyk, to nic, nic tam nie zaatakuje. O! Złapałem. <laughs> Jeśli będzie jakiś, to mówcie mi mistrzu. Albo Nostradamusie, bo mam takie przeczucie. Eee, wszystko? Na razie. Dobra, można iść. Eee, nie, zaraz, tylko chwilę. Trzeba przeładować się, upewnić, że wszystko jest dobrze przeładowane. Idziemy. Gdzie, gdzie mi każecie iść? Eee, do tych drzwi, tak? Idziemy? A nie dam się nabrać. A ja wiem, że tu przyjdziecie. Ha, ha, ha. Dobra, gdzie jest? Dobra, tu jest odcięte. Tu sobie jest odcięte, dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Bobo! Bo, niegrzeczny Bobos! Niegrzeczny! Nekromorf! A ja mu odciąłem tego. O kurwa, kolejny. Ha! Jeee! Szaleję, szaleję, baby, szaleję! Gdzie mój Nemezis? Odciąłem mu <laughs> nóżkę. Dobrze jest. Tutaj jest jeden. Jeszcze jeden. Zginął! Jeee! Kurde. Dobry jestem teraz. Dobra, niech ten sobie pobiega tutaj. Już, już, już. Uuu, a szybko mi dopadł. Skubany. Był blisko. Niestety ja byłem mądrzejszy. Żegnam. Uuu, dobrze im poszło nawet. No, on jest taki głupi, że przez drzwi nie przejdzie. Całe szczęście.
Za bardzo histeryzuję, bo idzie mi lepiej niż na się spodziewałem. Wow! Aż sam jestem zaskoczony. Nie, nie, nie marnuję. Ej! O kurwa, co to było? Uff. Fałszywy alarm chyba. Ej, tak, fałszywy alarm. Dziwne. Tu coś leży w rogu. Kurwa. No, chodź. Chodź tu, chodź tu do mnie. Dzięki. Tą butlę sobie wezmę. Może mi się przyda. O, widzę, że mi się przyda, bo już na ścianie tam są te gówna. Yy, łap! Zdychaj. No, proszę bardzo. I... Czysto? Ta, jednego wariata mniej. O, tam sobie stoi ktoś. Halo, jakaś żywa dusza. Naboje zostawię po sobie, a tu leży złoty półprzewodnik. Kurde, w tej, w tej walce o przeżycie prawie nic nie oberwałem. Dobry byłem. <laughs> Pozabijałem wszystkich nawet szybko. Ej, co to było? Depnąłem w pewną psią kupę. Świetnie. Tu jakiś gościu sobie stoi. Ha- halo? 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 A, przepraszam, to pani. Nic pani nie jest? Halo? Ha, o. Dobre. No dobra, to sobie popłacz. Zabiłbym cię. I skróciłbym ci cierpienie, ale niestety nie mogę. Kurczę, no nie mogę w ciebie strzelić. Mogę pani jakoś pomóc? Pani wygląda prawie jak Michael Jackson. Kurczę, szkoda. Muszę sobie popatrzeć, jak pani sobie płacze nad prawie pustym łóżkiem i leżącym trupem zaraz obok. Tak, tu kolejny trup leży. Głupia kurwa sobie ucięła żyły. Piłą chyba do cięcia kości. Świetny pomysł. Wow, ale mam naboi teraz. Uhuhu, cały zapas nawet. Mogę szaleć. Przydałby się kombinezon lepszy. O, z tego to bym skorzystał z chęcią. Tędy? Tędy.
Ale weźcie mnie nie straszcie. A, tu coś jest. Tylko zanim to wezmę, zbieramy zasobnik tlenu, tak? Tu są jakieś kredyty. Złoty półprzewodnik, którego nie wezmę. Użyj apteczkę, tak. Dobry pomysł. Co tu jeszcze jest? Dzien- dziennik? Czy tylko mi się wydaje, że on brzmi jak jakiś pedofil? Doktor Kaj z pewnością by tego nie pochwalał. Ale póki zajęty znakiem, nie przewiduje problemów. Zresztą jakie to ma teraz znaczenie? Doktor uległ tej samej demencji co kolonia. Wczoraj powiedział, że nie rozmawiał ze swoją żoną. A Amelia Kain od paru lat nie żyje. O! To jego partner seksualny był. Niecierpliwił się. Przyszła pora na dymanko. O, naboje się. Dajcie mi naboje. Nabojami, za naboje nigdy się nie pogniewam. To wszystko? Kurczę, mam sto znowu? Yy, co tu się... Schemat chyba mam jakiś. A do tego yy, energii mocy, tak? To zasobnik tlenu. Nie, zasobnik mi się nie przyda. Mam tu jeden. To jest średni czy duży ten? To jest średni. Nie, to nie biorę. Teraz odbieram sobie. Gotowe. Kapsuła. Hurra! O! Jak ty się tu dostałeś? Kurde, teraz, no teraz wygląda jak Rasputin. Ja pierniczę. U, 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 u. O kurde. Spadamy stąd. Yy, nie mam w celu. Otwórzcie mi jakieś drzwi. Tędy, dobrze. Mam stąd spadać. Świetnie, będę miał jeszcze... A, jeszcze jeden pojedynek chyba będę miał w głównym holu. Jak, jakby jeden to było mało. A tu coś teraz jest? Dobra, babka nie żyje, na pewno zginęła z braku tlenu, okej. Ale mam to... Uuu, mam to gdzieś, ale... Akurat przyszły te dziadostwa małe. Świetnie. Tylko ich brakowało. Skurwysynów małych. Taka grupka by mnie już zabiła na, na tym poziomie trudności. A, nie ma was już. Oby. No. Jak jesteście sami, to już nie jesteście tacy dobrzy. Hmm.
Runda druga? Kurwa, macie runda druga. Teraz tym razem z maciorami jebanymi. Kurde! Dajcie odstrzelić sobie te kopyta. Znowu wyjdą te... No kur... No jebane maciory, no. O, dobrze. Nie trafiłem w tego. Brzuchala im. Kurwa, trafiłem. Wyszły te gówna. <gasps> Ten mi się kończy. Nie, nie, nie zasobnik, nie zasobnik. Yy, tędy. Tutaj łap, tu tlen jest. Ładuj tlen. Teraz się trzeba cofnąć. Robaczki, kurde mać. A, a, Nemezis! Uj, kurwa, nie trafi mnie. <laughs> Spadaj, kurwa, jebana. Muszę uważać na robaczki, kurde, one są tu gorsze. Dobra, y, masz tym? Dobrze. Gdzie te robaki są małe? Gdzie one są? Tu są gdzieś. Jebane kurwy. Ginta. One są gorsze. Dobra, y, jakoś może je tu minę. Dobra, ale tu chyba były... Drzwi są otwarte. Eee, to nawet nie stanowi takiego problemu. Teraz tego. Leżeć, leżeć, leżeć! Leż psie! U, robacz! Robacz! A, robaczki! Ohohoho. Dobra. Nie, jeszcze. Kurwa, mać, jeszcze ten przyszedł! Ła, nie skradaj się tu do mnie. Nie, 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 zostaw mnie! Kurwa, musiał mnie dorwać. Tędy. Dobra. O, sześć, ty! Dobra, trzeba pomalować trochę tych naboi. Szybko, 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 naboje. Zmiana broni. Idziemy. Teraz mi się zaraz skończy. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Tu. O, jest! Chyba, chyba, chyba będzie wszystko. Uff. Dobra, nie było tak źle. Oprócz tego, że głupio trochę życie straciłem. Fajne znaczki. O. Czyli co, skończyłem rozdział piąty tak szybko? Krótki był. Pół godziny? No bez jaj. Ekspresowe tempo. Dobra, mam już tą. Jest energia siłowa. Nie, zaraz, to jest do strzelby energetycznej. Właśnie. A gdzie ona jest? Stelaże, pociski, laser. O, jest. jedenaście tysięcy kosztuje. Ale ja potrzebuję sprzedać yy, złote półprzewodniki. Sprzedaj, sprzedaj. Yy, trzydzieści dziewięć naboi sobie przesunę. Przesunę sobie sześć naboi. Wezmę sobie dwa zestawy średnie. I tak. Za te trzydzieści tysięcy. Nie no, nie mogę. Kurde, muszę oszczędzać. Tak. Niestety. Pamiętajcie, dzieci, oszczędzanie jest ważne. Nie warto wszystkiego wydawać. Choćby nie wiem, jak bardzo by was kusiło. Nie, teraz gdzie ja idę w ogóle? Co to jest teraz? Ja szedłem tędy. No bez ja się cofam. Znowu idę w tym samym miejsce? W to samo?